Dzień dobry, dzień dobry kochani. Kolejny dzień naszej słonecznej, przepięknej Alanyi. Trochę hałasu. Mam na imię Karolina z firmy Capitol Estate i dzisiaj pokażemy Wam projekt, który jeszcze jest w budowie. Projekt w dzielnicy Avsallar, bardzo blisko plaży, tylko 300 metrów. Tu akurat jesteśmy na plaży Fula, również bardzo miła, piękna plaża, piaszczysta, co istotne, nie tak jak Kleopatra. Także tutaj z tego kompleksu będzie blisko i do plaży Fula, i do plaży Incekum. Jeżeli troszeczkę już zaznajomiliście się z Alanią, to pewnie wiecie, że Incekum jest jedną z bardziej, oj, woda trochę, z bardziej znanych plaż i również bardzo piaszczystych. My pokażemy Wam dzisiaj kompleks, który jeszcze jest w budowie, jak już wspomniałam. Jest to projekt naszej firmy, także bardzo ekskluzywna sprzedaż. Jest to projekt z niskiej zabudowy, 3 piętra, czyli będzie jednopoziomowe mieszkania na pierwszym piętrze i na drugim piętrze dwupoziomowe mieszkania. Tak to będzie wyglądało, czyli na górze penthouse'y, na dole mieszkania jednopoziomowe, 300 metrów od morza, 200 metrów do najbliższego sklepu, także bardzo blisko. Zakończenie budowy jest planowane na 2024 grudzień, tak? Czyli na koniec przyszłego roku. Oczywiście jesteśmy w Turcji, więc proszę się liczyć z tym, że mogą być lekkie przesunięcia. Ja to od razu wolę powiedzieć, dlatego że później zazwyczaj troszeczkę wszyscy się denerwują, bo się martwią, że to się nie ukończy, że coś się wydarzy. Natomiast nie, jest to dość popularna sprawa w Turcji, że terminy oddania budynków czasami 2-3 miesiące mogą się spóźnić, ale termin, jak na razie prace idą terminowo i termin zakończenia jest grudzień 2024. Zaraz sobie wsiądziemy w auto i pojedziemy zobaczyć już na budowę. To oczywiście jeszcze trwa, w związku z tym nie za bardzo będziemy w stanie Wam pokazać cokolwiek na samej budowie, ale zobaczycie kompleks, zobaczycie lokalizację, zobaczycie koncept, który jest bardzo wyjątkowy. Tak jak w poprzednim filmiku, który polecam również obejrzeć, jeśli spodoba Wam się taki styl, Maris Premier, który również jest w tej samej koncepcji zrobiony, czyli będzie bardzo fajny, duży basen w kształcie stylu laguny wewnątrz i wszystkie budynki będą na niego skierowane. Nie będę Wam więcej opowiadać, sami zobaczycie.
Słuchajcie, jesteśmy już na projekcie. Pokażemy Wam na początku troszeczkę na tej ala mapie, powiedzmy, na tym plakacie, żeby Wam troszeczkę rozjaśnić, jak to będzie wyglądało, dlatego że to jest wciąż w fazie budowy, więc trudno sobie do końca wyobrazić, jak to rzeczywiście będzie wyglądało, dlatego posłużymy się troszeczkę tą mapką tutaj. Jak widzicie, to jest następny taki kompleks. Jeżeli pamiętacie Maris Premier, o którym wspominałam w poprzednim filmiku, to jest również bardzo podobny koncept, czyli znów mamy trzy, tylko tym razem mamy trzy piętra, a nie dwa piętra, natomiast dalej jest to niska zabudowa i dalej pozostaje ten koncept w środku tego ogromnego basenu typu właśnie laguny, tak? Czyli tego, że będzie można go opływać dookoła, w środku będziemy mieli też leżaczki, tak jak widzieliście tam, jeżeli widzieliście filmik, jeżeli nie, zapraszam, żeby zobaczyć, to będziecie widzieli mniej więcej, jaki koncept to jest, kiedy to jest zakończone. Tutaj widzimy, będą raz, dwa, trzy, cztery, pięć bloków, wszystkie będą miały widok na basen, na tą właśnie piękną lagunę, która będzie w środku. I jeżeli chodzi o typy mieszkań, jakie są dostępne w tym projekcie, to jest, znaczy były dostępne 1+1, 2+1 i 3+1, natomiast większość jest już sprzedana, więc pozostaje nam na sprzedaż 2+1 i 3+1. Takie typy jeszcze pozostały na sprzedaż. I słuchajcie, jeżeli chodzi o lokalizację, jesteśmy wciąż w Avsallar, natomiast przy końcu Avsallar, czyli bliżej strony Incekum, tutaj też bliziutko mamy do tej słynnej plaży Incekum, piaszczystej, bardzo fajnej, bardzo króciutko. Do plaży w linii prostej mamy 300 metrów z tego projektu, do najbliższych sklepów 200 metrów, więc wszędzie blisko. Jest to całkiem fajna lokalizacja i blisko natury. Za nią mamy, jak widzicie, za projektem jest las, cisza, spokój. Bardzo fajna opcja. Wejdziemy sobie do środka, żeby troszeczkę zobaczyć, co się dzieje. Prace wciąż trwają, dlatego nie będzie to może takie atrakcyjne, ale myślę, że warto zobaczyć, na jakim etapie obecnie jest ten projekt. Chodźmy. I słuchajcie, udało nam się wejść, także przepraszamy za bałagan, <laughs> tak bym powiedziała. Poświęcamy się, żebyście sobie zobaczyli, na jakim etapie są teraz prace i właśnie koncept tego całego projektu. Dalej, tak samo jak w Maris Premier, o którym mówiliśmy, mamy dookoła, tak, czyli wszystkie bloki są skupione na części tej centralnej, którą będzie ten ogromny lagunowy basen, tak bym go nazwała. Jeżeli chodzi o udogodnienia, to poza basenem będzie też siłownia, tak, fitness całkiem fajny, dobrze wyposażony i sauna. Będą tu mieszkania na parterach, będą to mieszkania typu swim-up. Swim-up oznacza, że będziemy mieli bezpośredni dostęp z naszego tarasu, takiego drewnianego, będziemy mieli dostęp bezpośredni do basenu, tak? Czyli będzie można wstać rano, otworzyć sobie drzwi balkonowe, wejść sobie na tarasik i wskoczyć do wody. Tak to wygląda. Jeżeli chcecie właśnie zobaczyć, jak to już wygląda, kiedy jest gotowe, to zapraszam do poprzedniego filmiku, o projekcie, który robi ten sam deweloper, czyli nasz deweloper, czyli część naszej firmy i tam zobaczycie, jak ten koncept wygląda, kiedy już jest praktycznie gotowy. Kochani, mam nadzieję, że projekt Wam się spodobał. Jest to specjalny, jakby oryginalny koncept. Myślę, że przybliżyłam Wam, na czym on polega, jak byliśmy na budowie. Myślę, że dużym plusem tego projektu jest bliskość do plaży. Przypominam, mamy 300 metrów tylko. Bliskość również do słynnej plaży Incekum. To też jest ważne, lokalizacja jest bardzo dobra, sklepy są blisko. No i cóż, i mamy wszystko skoncentrowane wokół tego naprawdę dużego basenu, w którym można sobie pływać dookoła, czuć się trochę jak na jakiejś tropikalnej lagunie. Jest to fajny koncept, podoba mi się, jest to niska zabudowa. Może wy dajcie znać, co Wam się bardziej podoba, czy wolicie duże budynki, takie jak w Mahmutlar na przykład, czy podoba Wam się taki koncept niższej zabudowy. Myślę, że to będzie ciekawe, będziemy wiedzieć, co bardziej jest w Waszym typie. I jeszcze przybliżę Wam ceny, bo jak wiemy, to jest istotne przy zakupie mieszkań. Tutaj niewiele mieszkań zostało na sprzedaż. Jedyne typy, które jeszcze zostały na sprzedaż, to 2+1 penthouse, mieszkanie typu penthouse, czyli mamy dwupoziomowe mieszkanie na samej górze i 4+1, czyli 4 sypialnie, to jest bardzo duże mieszkanie, to jest ostatnie mieszkanie w tym projekcie, natomiast więcej dostępnych jest 2+1 jeszcze penthouse'ów, czyli penthouse'ów z dwoma sypialniami. I cena penthouse'u z dwoma sypialniami to 279 tysięcy euro. I co, kochani, jeśli ktoś by był zainteresowany szczegółami, czy chciałby na przykład wiedzieć, poznać cenę 4+1, bo to dość duże mieszkanie, myślę, że to też nie każdy jest zainteresowany aż tak ogromnym, ogromnym metrażem, dlatego też za bardzo się na tym nie skupiam. Myślę, że 2+1 to jest lepsza jednostka, szczególnie na dom wakacyjny. I co? Przypominam, bardzo prosimy o subskrypcję, o polubienie naszego kanału, raczej filmiku, a subskrypcję naszego kanału to zawsze pomaga w zasięgach i mam nadzieję, że ten projekt Wam się spodoba i będziemy kręcić następne. Do zobaczenia następnym razem w Alanyi.